Hamburg. Najważniejsze miejsce, kolebka Hamburga. Najstarsze miejsce w Hamburgu. Pierwszy kościół był tutaj postawiony przez Karola Wielkiego. Potem klasztor przez świętego Anskara. I w tym klasztorze, jak wielokrotnie mówiłam, umarł święty papież Benedykt V, który teraz wspomaga nas w tej walce o Kościół, o prawdziwy Kościół katolicki. Tutaj przy tym miejscu <laughs> postawili Scientology Kirche, Kościół Diabła. No, zamiast katedry są te kamienie oświetlone i właściwie nikt nie wie, że to jest miejsce, gdzie umarł papież. Wszystko się niszczy. A umarł 4 lipca 965 roku. Jeszcze za życia świętej Olgi i za życia cesarza Ottona I, który był koronowany w Rzymie na cesarza 2 lutego 962 roku. W tym czasie w Raciborzu powstał na wzgórzu olbrzymi kościół świętego Jerzego. Klasztor był tam benedyktynów. 4 lipiec 1776 powstała Ameryka w Filadelfii. Rocznicę śmierci świętego papieża Benedykta V. 4 lipca 1965 roku w Częstochowie umarł święty biskup Stanisław Czajka, który umierał 2 grudnia 1943 roku. I tego dnia, co w Bari, doszło do tragedii, dlatego że Amerykanie chcieli wytruć miliony Niemców i przygotowali w Bari tony gazu musztardowego. Statki zostały zbombardowane i zginęło tysiące ludzi. Nie wolno było tego ujawniać. Tak zarządził wszechwładny Churchill, wróg wiary katolickiej, którego przodek zjednoczył loże masońskie 24 czerwca 1715 roku w Londynie, gdzie 24 czerwca w 1006 roku urodził się syn króla Armenii Aretin.
W tym czasie córka Sobieskiego była na wygnaniu w Wenecji od 14 maja 1705 roku. 13 grudnia w 1707 roku Teresa Kunegunda Sobieska w Wenecji adoptowała syna króla Armenii Aretina. I tego dnia w Krakowie ukazał się Jezus Miłosierny. Podczas zarazy Franciszkanie odprawiali litanię do imienia Jezus. I w trakcie tej litanii z obrazu Jezu ufam Tobie, który pierwotnie był w Kościele Bożego Miłosierdzia w Krakowie, wyszedł Jezus Miłosierny i zakończyła się zaraza. Teresa Kunegunda Sobieska była matką cesarza, kardynała, arcybiskupa, generała świętej Klaryski. Wszystko zostało usunięte z historii. Tak jak do dnia dzisiejszego się wszystko usuwa. Panie Boże, Ty wszystko wiesz, Ty wszystko widzisz. Proszę zjednoczeni z modlitwą o mszę świętą trydencką z księdzem Michałem Woźnickim. Prosimy świętego papieża Benedykta V o współpracę. Prosimy o wsparcie. Prosimy świętego papieża polskiego Piusa X. Módl się za nami, za naszymi narodami, za polskim, za niemieckim, za francuskim, za wszystkimi narodami świata. Jezu, ufam Tobie. 21 czerwiec 2022. Najważniejsze miejsce świata. Miejsce świętego uświęcone życiem i śmiercią świętego papieża Benedykta V, 132 papieża. Święty Benedykcie V, wstawiaj się za nami.